Łódzkie, najgroźniejsze wypadki samochodów osobowych wideo, PaulaCar PaulaCar. Województwo łódzkie ze względu na poważne obciążenie infrastruktury drogowej jest miejscem licznych wypadków samochodowych. W naszej wideogalerii przedstawiamy filmiki z najbardziej niebezpiecznych wypadków z zeszłego roku. Czy możecie polecić jakiś skup samochodów w Łodzi? Telefon pięćset osiem pięćset osiem pięćset trzydzieści dwa codziennie od ósmej do dwudziestej drugiej godziny. Zadzwoń lub wyślij ofertę na mail biuro małpa paulacar kropka p l. Przyjmujemy oferty ze zdjęciami wysyłane telefonicznie w postaci wiadomości M M S pod numerem pięćset osiem pięćset osiem pięćset trzydzieści dwa. Skup aut powypadkowych uszkodzonych osobowych ciężarowych motocykli i tak dalej. Skupowane roczniki dwa tysiące trzy dwa tysiące czternaście z terenu całego kraju i z zagranicy.